Cześć, witam serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki. Dla Doroty i Patryka od Kamila i Eweliny wszystkiego najlepszego z okazji wesela. Sto lat szczęścia i miłości, wierności, pogody ducha, radości, wszystkiego najlepszego, spełnienia wszystkich marzeń. Niech się wszystko, co najlepsze spełnia, i zdrowia, i pieniędzy, i wszystkiego naj, naj, najlepszego. A teraz specjalnie dla Doroty i Patryka piosenka. Wesele, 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 wesołe, wesele, wesele, wesele fajowe. Tu zabawa jest najlepsza, humor wszystkim polepsza. Dorota i Patryk ślub biorą i życzenia najlepsze dostają. Kamil i Ewelina im gratulują i dużo miłości i szczęścia im życzą. Wesele, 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 wesołe, wesele, wesele, wesele fajowe. Tu zabawa jest najlepsza, humor wszystkim polepsza. Dorocie i Patrykowi wszystkiego najlepszego, życia długiego i pięknego. Niech się im dobrze w życiu wiedzie, w nocy, rano i przy obiedzie. Wesele, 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 wesołe, wesele, wesele, wesele fajowe. Tu zabawa jest najlepsza, humor wszystkim polepsza. Wesele, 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 wesołe, wesele, wesele, wesele fajowe. Tu zabawa jest najlepsza, humor wszystkim polepsza. Tu zabawa jest najlepsza, humor wszystkim polepsza. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Na razie, cześć.